Witajcie, nazywam się Katarzyna Zaroślińska-Król.
A ja Pola Janicka.
Jesteśmy szlachciankami, to znaczy siatkarkami z Zamku Moszna.
My szlachcianki, znaczy siatkarki, pantofelki do gry musimy mieć najlepsze. Sprowadzamy je z Dalekiego Wschodu. Najnowszy wynalazek. Wow! Zaiste. Ciesławie włożyć. Hop, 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 hop.
Ciesławie, no znowu są za małe. Siatkówka bez komunikacji to nie siatkówka. Na szczęście my możemy trenować ją codziennie w naszym zamku. Pola, super wystawa, tak trzymaj.
Co? Jako siatkarki nigdy nie zapominamy o treningu. Obiekt Zamku Moszna zapewnia nam idealne warunki oraz przestrzeń do szlifowania naszych umiejętności.
Pola, gramy! Cieszynka. W sporcie jest to popularne określenie zawodnika, który się cieszy po zdobyciu punktu. My cieszynkę trenujemy tutaj, w sali myśliwskiej. Hej! Opa! Woo! Yeah! Hop, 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 hop. Dla szlachcianek, to znaczy siatkarek, dieta to kluczowa kwestia. Uczeni twierdzą, że odpowiednia ilość białka powoduje, że można wygrać z każdym przeciwnikiem.
Nawet z chemikiem Police.
Ach, te nasze dziewczyny.
Do zobaczenia w Zamku Moszna.
I na meczach Unii Opole.